Nie ma żadnych kotków, ani nie ma żadnej mamy. A, już jestem, już jestem, kochanie moje. Hello, hello. Wychodzi ktoś? Nikt nie wychodzi. No cześć, malutka, pięknotko, ślicznotko, cudeńko moje. Moje kochane, musisz mieć najlepszy dom na świecie. Wiesz, i najkochańszych ludzi na świecie. No, hello. Wszystkie kotki śpią. Dzień dobry. Och, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Co wy takie śpiochy jesteście? A tam kto? Dzień dobelek, moje kochane. Moje piękności, moje śliczne. Ojejku. Co, kochana, chciałaś powiedzieć? Co? Nie było cioteczki długo, tak? Ojej, moje maleństwa, moje słoneczka, ślicznotki, pięknotki, skarbki. Może uciekniemy razem, co? Na Bahama. Co? Uciekniemy? Uciekniemy razem na Bahama? Cześć, kochanie. Cześć. Gdzie mamuśka? Mamuśka. Już. Cześć, kochanie, cześć. Już. Proszę, słońca. Proszę, słońca. Jeszcze ty nie dałeś ciotce buziaczku. Już, kochanie, chodź. O, macie ptaszynki, jedzcie sobie. Moje kochane moje. Teraz ciotka się zabierze za sprzątanie. Mamuśka może się pojawi, wiesz, bo mięsko mam dla niej, a jej nie widać. Proszę, macie tutaj. Aniołeczki kochane moje malutkie. Wcinajcie sobie, słoneczko. Wcinajcie, a ja się zabieram za porządki. I za szukanie mamuśki. Gdzie jest ta mamuśka? Jesteś tam? No chodź tu. Chodź, dostaniesz jedzonko. No chodź, Niunka. Chodź, Nieczka.
Chodź ty, Waleska bis, chodź. Chodź ty, Walesia bis, chodź, kochanie. Dobrze. To weźmiemy do mycia, do prania. Myślę, że wam już niepotrzebny jest ten kocyk. Jesteście już duże koteczki. Dobra. Dobrze, mamuśce wystarczyło pokazać miotłę. Poszła na... Tak, a tu kto tutaj pozuje do kamerki? Kto? Ta piękności moje? Mm. Czemu jeszcze jedz, kochanie? Tak malutko zjadłaś. Czekajcie, pójdziemy teraz do mamy. O. O, dzień dobry. Dzień dobry, moja droga. Moja droga, ja cię kocham. Wiesz? Moja droga, ja cię kocham. Popatrz, mięsko dla ciebie przyniosłam. A ty mnie witasz w ten sposób. No to mało sympatyczne jest, wiesz? Jakbyś nie wiedziała, to to jest takie mało sympatyczne. No proszę. Proszę. No, czyżbyś była już zainteresowana? Wcinaj. Wcinaj sobie, a ja będę sobie tutaj sprzątać. Dzieciaczki mi pomogą na pewno. No, weźmiemy to wszystko stąd. Tak. Wszystko weźmiemy. Dobrze. Wcinaj, kochanie. Maluszki sobie pojadły. Ja sobie to wyrzucę, bo mi to jest niepotrzebne.
I co? I zabieramy się do pracy, rodacy. Niebieskie ptaki do paki. Kto taką piosenkę pamięta? To jest piosenka z czasów, kiedy dinozaury jeszcze chodziły po ziemi. Przepraszam panią, bo panią zamiotę. Bardzo panią przepraszam. Czekajcie, bo ta kamera jest tak krzywo, że to się nie da potem oglądać tego wszystkiego. Jak to zrobić, żeby ona była prosto, to zabijcie mnie, nie wiem. No. A może tak będzie lepiej widać kotki. Może będzie jakaś interakcja z miotłą. Mm, popatrzcie, ile tu kłaczków, ile tu kłaczków. Kto się tak ze mną ślicznie bawi tutaj? Kto? No, ślicznie. Przepraszam panicza. I przepraszam bardzo panieneczkę. Czy ich w ogóle widać? Ja bym chciała, żeby widać było kotki. Jak my tutaj sobie razem sprzątamy, tak? Miotła. Jedyne pomieszczenie, gdzie zamiast odkurzacza to jest głównie miotła. Dobrze, teraz jeszcze tutaj musimy wszystko ładnie odsunąć, wiecie? Bo tutaj ten nam przeszkadza. O, i to nam tu przeszkadza. No ślicznie. <laughs> Widać, jak on skacze. Jak on skacze tutaj ślicznie. Widać, jak kotek skacze. Ojej, o jaki atak na miotłę. Ha, ha, ha. <laughs> Jaki śliczny atak, tak. No tak. No taki atak. Mm. Mm, mm, mm. I prosto w tej kupie śmieci. Czekajcie, pójdę teraz po małą miotełkę. Ty co, maleństwo, tu siedzisz, kochanie?
Ten malutki, słuchajcie, jest taki śmieszny. Po prostu on jest jakiś tam wymieszany chyba z jakimś, jak ja to mówię, Pekińczykiem. <laughs> Ale jakimś chyba Brytyjczykiem. Dobra. Okej, słuchajcie, bo to jest już satyra, żeby filmować, żeby filmować zamiatanie. Więc ja dalej będę pracować, a z wami się na razie żegnam. Mamusia zjadła. Poczekała tylko, aż troszeczkę się oddalę i zjadła. A ty masz takie parcie na szkło malutki, że tutaj nic nie widać oprócz ciebie. Patrz, jak ci dobrze na słoneczku. O, jak dobrze kotkowi. Cudowne są te kociątka. Cudowne są, a jakie mądre, a jakie miłe. No dobrze, wcinaj, wcinaj. Tu koteczki, zobaczcie, nauczyły się już. Ja muszę im zrobić tutaj jakieś takie lepsze schodki. Zaraz im tutaj coś wymyślę. Bo boję się. O, mały, mały niedojrzały też przyszedł. Chodź na słoneczko do mamy, no. Do mamuśki takiej kochanej, tak. Mamuśka was kocha. Takie piękne dzieci porodziła mamusia, prawda? Takie piękne. Ojejku, kto mi się tutaj wszklabuje? Chodź. No chodź. Takie szklabiki kochane. Wszystkie są na parapecie teraz. Wszystkie są tutaj. A ja im tutaj zrobię lepsze jakieś schodki. Jak to zrobić? Hmm, może dam im... No to byłoby w sumie chyba fajne. O. Oj, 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 spadłeś, tak? Proszę. O, to byłoby bardzo fajne. I tutaj jeszcze jeden schodek. O, elegancko. Teraz już wam nic nie grozi. Tak? A tutaj postawimy to. W ten sposób będzie można zejść z drapaczka tego. No dobrze.
Wszystko się jakoś tutaj zaczyna składać w jedną całość. No, proszę. <laughs> Stąd są takie fajne widoczki. Oj, malutki, zobaczcie. Do mamuni dupka spadła, oj. Do mamuni, ojejku. Mamuniu, kochaj mnie, kochaj mnie, mamuniu. Tu jest bitwa. Nasza kochana Dobrusia z Dobromirkiem. A Lubiśka też się zaangażowała. A Luboszek tam testuje siatkę. <laughs> No i tak to właśnie wszystko jakoś przebiega w tym kocim pokoju. No i teraz mają takie schodki, że już nie ma szans, żeby spadły, a spadł przed chwilą ten gówniarzyk malutki. No i czeka jej bardzo piękny dzień na słoneczku. To dobrze, bo kotki bardzo lubią słoneczko. No i mają teraz tutaj posprzątane. Ja jeszcze tylko wymienię wodę i no i zobaczymy, bo nasz wyjazd wciąż jest pod znakiem zapytania, ale jakaś szansa się wyklarowała, więc może będzie mi dane coś, za co byłabym bardzo wdzięczna, czyli pochodzenie po górach. Życzcie mi tego, bardzo proszę. Całuski. A, może wiecie co? Ja jeszcze zostawię po prostu tą kamerkę na chwileczkę. Jakoś. No nie wiem jak. Nie wiem jak. Akurat tam są wszystkie kotki. Akurat tam. Zaraz jeszcze włączę na dzisiaj live'a, ale już od jutra go nie będzie. Pa, pa.